Nauczono cię wierzyć, że religia to fanatyzm, a postęp to rozum. Ale G.K. Chesterton odkrył, że jest dokładnie na odwrót. Przez dziesięciolecia słyszałeś, jak intelektualiści oskarżają Kościół katolicki o dogmatyzm i ślepą wiarę. Mówią, że wiara w Boga to przesąd, a wiara w postęp to nauka. Że katolik to fanatyk, a progresywista to myśliciel. Ale Chesterton, ten mistrz paradoksów i jeden z najostrzejszych umysłów w XX wieku, udowodnił, że ta narracja to jedno z największych kłamstw nowoczesności. Jeśli czujesz się nieswojo, gdy słyszysz kolejne obietnice postępu, że technologia rozwiąże wszystkie problemy, że społeczeństwo automatycznie staje się lepsze, że przyszłość zawsze będzie lepsza od przeszłości, twoja katolicka intuicja cię nie myli. Jeśli masz wrażenie, że współczesny kult postępu przypomina bardziej religię niż naukę, masz rację. Jeśli dostrzegasz, że progresywiści są często bardziej nietolerancyjni niż najgorliwsi katolicy, widzisz prawdę. Dzisiaj pokażę Ci, jak Chesterton zdemaskował największy paradoks nowoczesności, że to rzekomo racjonalni zwolennicy postępu są prawdziwymi fanatykami, podczas gdy katolicy okazują się najbardziej rozumnymi ludźmi. Odkryjesz, dlaczego wiara w postęp jest bardziej ślepa niż wiara w Boga, dlaczego progresywiści są bardziej dogmatyczni niż papież i jak katolicka pokora oferuje jedyną prawdziwą alternatywę dla tego współczesnego bałwochwalstwa. A na koniec zrozumiesz, dlaczego dla Chestertona wiara w automatyczny postęp była najbardziej bezbożną rzeczą, jaką człowiek może wyznawać. Ten paradoks może wstrząsnąć twoim postrzeganiem współczesnego świata. Jeśli chcesz odkryć więcej katolickich odpowiedzi na kłamstwa nowoczesności, zostań z tym kanałem, bo prawda o postępie jest jeszcze bardziej zaskakująca niż myślisz. Żyjemy w czasach, gdy słowo postęp stało się magiczną formułą, która ma usprawiedliwiać każdą rewolucję, każdą zmianę, każde zniszczenie tradycji. Wystarczy powiedzieć to dla postępu, a wszystko zostaje uniewinnione. Ale Chesterton, ten katolicki wizjoner, zobaczył coś, czego większość nie dostrzega. Postęp stał się nową religią Zachodu. I podobnie jak każda religia, ma swoich kapłanów, intelektualistów i ekspertów. Ma swoje dogmaty, że wszystko automatycznie idzie ku lepszemu. Ma swoją wiarę w nieskończoną doskonałość przez rozwój technologiczny i społeczny. Ma swoich heretyków, tych, którzy śmią kwestionować oczywistość postępu. A przede wszystkim ma swojego Boga, przyszłość. W Polsce doskonale to widać. Każda krytyka eksperymentów społecznych napływających z Zachodu jest od razu stygmatyzowana jako wstęcznictwo.
Każda obrona polskich tradycji katolickich to hamowanie postępu. Każdy głos za rodziną tradycyjną to reakcyjność. Progresywiści zachowują się dokładnie jak inkwizytorzy, tylko że ich herezją jest przywiązanie do przeszłości. Chesterton zauważył, że współczesny człowiek nie przestał być religijny, tylko zmienił religię. Przestał wierzyć w Boga, ale zaczął wierzyć w postęp. Przestał klękać przed ołtarzem, ale zaczął klękać przed ideą automatycznej poprawy. I ta nowa religia okazała się o wiele bardziej tyrańska niż katolicyzm. Katolicyzm nigdy nie twierdził, że wie wszystko o przyszłości. Katolicyzm zawsze uczył pokory wobec tajemnicy Bożej. Katolicyzm przyznawał, że są rzeczy, których nie rozumiemy, prawdy, które przekraczają nasze pojmowanie. Ale religia postępu nie toleruje takiej skromności. Progresywista musi wierzyć, że wie, dokąd zmierza historia. Musi wierzyć, że jego wizja przyszłości jest jedyną słuszną. Musi wierzyć, że każdy dzień automatycznie przynosi światu więcej dobra, więcej szczęścia, więcej doskonałości. To wiara o wiele bardziej ślepa niż wiara katolika. Katolicyzm mówi, wierzymy w Boga, choć go nie rozumiemy. Progresywizm mówi, wierzymy w postęp, bo musimy w niego wierzyć. Katolicyzm przyznaje, są rzeczy, które nas przewyższają. Progresywizm twierdzi, wszystko można poznać i kontrolować. Katolicyzm jest pokorny. Progresywizm jest arogancki. W Polsce widzimy to każdego dnia. Eksperci od postępu przybywają z Brukseli czy Berlina, żeby pouczać Polaków, jak mają żyć. Nie pytają o polskie doświadczenie, polską mądrość, polską tradycję. Oni po prostu wiedzą lepiej, bo reprezentują postęp. To typowa postawa religijna, misyjny zapał ludzi, którzy są przekonani, że posiadają jedyną prawdę. Chesterton to przewidział. Widział, jak Zachód porzuca chrześcijaństwo, ale zachowuje wszystkie najgorsze cechy religijnego fanatyzmu, tyle że teraz na służbie nowej wiary w automatyczną poprawę świata. A ta nowa wiara okazała się bardziej nietolerancyjna niż średniowieczny fundamentalizm. Ale tutaj Chesterton dokonał kluczowego odkrycia. Prawdziwa religia, katolicyzm, zawsze była znacznie bardziej rozumna niż pseudoreligia postępu. Dlaczego?
Bo katolicyzm nigdy nie twierdził, że zna przyszłość. Katolicka doktryna jest zbudowana na pokorze wobec niepoznawalnego. Mówimy, Ojcze nasz, który jesteś w niebie, ale nie twierdzimy, że dokładnie wiemy, jak wygląda niebo. Wierzymy w zmartwychwstanie, ale nie próbujemy opisać mechanizmów życia wiecznego. Ufamy Bogu, ale nie udajemy, że rozumiemy wszystkie Jego plany. To postawa głębokiej pokory intelektualnej. Jak wielki apologeta zawsze podkreślał, katolicyzm mówi, istnieją prawdy, które przewyższają nasze rozumienie, ale to nie znaczy, że są one irracjonalne. To są prawdy nadrozumowe, nie przeciwrozumowe. Tymczasem religia postępu twierdzi, że wszystko da się poznać, przewidzieć i zaplanować. Progresywista musi udawać, że wie, co będzie za 10, 20, 100 lat. Musi twierdzić, że jego wizja przyszłości jest naukowa i pewna. Musi utrzymywać, że każda zmiana prowadzi automatycznie ku lepszemu. To znacznie bardziej arogancka postawa niż katolicka wiara. Chesterton zobaczył wzorzec, którego niewielu dostrzegło. Nowoczesny świat odrzucił religię w imię rozumu, ale stworzył nową religię, która jest znacznie bardziej irracjonalna niż ta, którą odrzucił. Katolicyzm mówi, nie wiemy wszystkiego, ale wiemy wystarczająco. Nie wiemy, jak dokładnie wygląda życie wieczne, ale wiemy, że warto żyć dobrze. Nie rozumiemy wszystkich tajemnic stworzenia, ale rozumiemy, że życie ma sens. Nie przewidujemy przyszłości, ale znamy fundamentalne prawdy o naturze człowieka. Ta pokora czyni katolicyzm znacznie bardziej racjonalnym niż progresywizm. W polskiej tradycji katolickiej doskonale to widać. Nasi dziadkowie i babcie nie twierdzili, że wiedzą, co przyniesie przyszłość. Ale wiedzieli, jak wychowywać dzieci. Nie planowali społecznej inżynierii. Ale rozumieli, czym jest miłość, wierność, sprawiedliwość. Ich pokora okazała się mądrzejsza niż arogancja planistów społecznych. Doświadczenie księcia paradoksów pokazuje, że prawdziwa mądrość zawsze zaczyna się od przyznania własnych ograniczeń. Katolicyzm od początku uczył tej prawdy. Dlatego przetrwał 2000 lat różnych mód intelektualnych i społecznych rewolucji. Religia postępu nie ma tej pokory, dlatego stale się kompromituje. Ile razy eksperci od postępu musieli już zmieniać swoje prognozy?
Ile razy ich naukowe plany społeczne kończyły się katastrofą? Ile razy musieli przyznawać, że ich wizja przyszłości była błędna? Ale oni nigdy nie wyciągają właściwych wniosków z tych porażek. Zamiast przyznać fundamentalną nieprzewidywalność przyszłości, po prostu stwierdzają, że tym razem będzie inaczej. Że tym razem ich plan jest doskonały. Że tym razem ich eksperci wszystko przewidzieli. To typowa postawa religijnego fanatyka, który nigdy nie dopuszcza myśli, że jego wiara może być błędna. Katolicyzm jest w tym względzie znacznie bardziej rozumny. Przyznaje obszary niepewności. Przyznaje, że są pytania, na które nie ma łatwych odpowiedzi. Przyznaje, że Boże działanie często przekracza nasze zrozumienie. Ta pokora paradoksalnie czyni katolików bardziej praktycznymi niż progresywistów. Bo gdy przyznasz, że nie znasz przyszłości, skoncentrujesz się na tym, co znasz, na fundamentalnych prawdach o naturze człowieka, o rodzinie, o sprawiedliwości, o miłości. Ale tutaj zaczyna się prawdziwa bitwa, którą Chesterton przewidział z niesamowitą precyzją. To nie jest walka między nauką a przesądem, to wojna między dwoma rodzajami wiary. Z jednej strony mamy wiarę katolicką, która przyznaje swoje ograniczenia i skoncentrowana jest na wiecznych prawdach o człowieku. Z drugiej strony mamy wiarę progresywistyczną, która twierdzi, że jest nauką, ale w rzeczywistości jest najbardziej dogmatyczną religią w historii ludzkości. I w tej bitwie to katolicy okazują się bardziej rozumni. Dlaczego Chesterton doszedł do tak radykalnego wniosku? Bo zauważył, że progresywiści popełniają błąd fundamentalny, mylą kierunek z celem. Postęp to tylko kierunek ruchu. Ale ruch w którą stronę? Jak mówił nasz mistrz paradoksów, postęp oznacza po prostu robienie kroków naprzód. Ale ku czemu idziemy? Jeśli idziemy nad przepaść, najbardziej postępową rzeczą jest zawrócenie. Tu ujawnia się cała irracjonalność religii postępu. Progresywiści wierzą, że każda zmiana to automatycznie poprawa. Że każde modernizowanie to automatycznie ulepszanie. Że każde odejście od tradycji to automatycznie ewolucja ku lepszemu. To wiara tak ślepa, jak gdyby ktoś twierdził, że każdy krok to krok we właściwą stronę. W Polsce widzimy to dramatycznie. Presja postępu zmusza nas do przyjmowania rozwiązań, które w innych krajach już się kompromitują.
Mówiąc nam, że musimy nadążyć za nowoczesnością, eksperci spychają nas w kierunku problemów, które Zachód już poznał na własnej skórze. Ale w religii postępu nie wolno się uczyć na błędach, bo to by oznaczało kwestionowanie dogmatu automatycznego ulepszania. Chesterton wiedział, że tradycja katolicka ma odpowiedź na tę szaleńczą wiarę w nieograniczony postęp. Katolicyzm zawsze uczył, że człowiek może się poprawiać, ale może też upadać. Że historia nie ma żadnej gwarancji automatycznego ulepszania. Że każde pokolenie musi na nowo wybrać między dobrem a złem. Że nie ma społecznego mechanizmu, który by automatycznie prowadził ku doskonałości. Ta realizm katolicka jest znacznie bardziej naukowy niż optymizm progresywny. Bo nauka polega na obserwacji rzeczywistości, a rzeczywistość pokazuje, że ludzkie społeczeństwa mogą się rozwijać, ale mogą też degenerować. Mogą osiągać wielkość, ale mogą też popadać w dekadencję. Historia nie zna żadnych automatycznych mechanizmów poprawy. Ale progresywiści nie mogą tego przyznać, bo cała ich wiara opiera się na założeniu przeciwnym. Muszą wierzyć w automatyczną poprawę, bo inaczej ich cała ideologia się rozpada. Dlatego są bardziej dogmatyczni niż papież. Papież może przyznać, że nie wie wszystkiego o planach Bożych. Może powiedzieć, to jest tajemnica, którą przyjmujemy w wierze. Może przyznać obszary niepewności i wątpliwości. Ale progresywista nie może przyznać niepewności co do swojej wiary w postęp. Bo gdyby przyznał, że nie wie, czy przyszłość będzie lepsza, cała jego ideologia straciłaby sens. Gdyby dopuścił myśl, że niektóre zmiany mogą być na gorsze, musiałby przestać być progresywistą. Dlatego musi być fanatykiem swojej wiary znacznie bardziej niż katolik swojej. I tu ujawnia się cała przewrotność sytuacji, którą Chesterton zdemaskował. To rzekomo racjonalni progresywiści okazują się ślepymi fanatykami. To rzekomo dogmatyczni katolicy okazują się bardziej otwarci na wątpliwości i niepewność. To rzekomo naukowi zwolennicy postępu zachowują się jak członkowie sekty religijnej. W Polsce doskonale to widać w reakcjach na każdą krytykę postępowych rozwiązań. Nie ma merytorycznej dyskusji, jest natychmiast oskarżenie o wstęcznictwo, ciemnotę, bycie przeciwko historii. To typowe zachowanie religijnych fanatyków, którzy nie tolerują herezji. Ale katolicy? Katolicy mogą dyskutować o szczegółach doktryny.
Mogą mieć różne interpretacje niejasnych fragmentów. Mogą przyznawać obszary niepewności teologicznej. Bo ich wiara nie opiera się na konieczności pewności co do przyszłości. I właśnie w tym miejscu Chesterton odkrył najwspanialszy paradoks swojego życia. Im bardziej progresywiści oskarżają katolików o fanatyzm, tym bardziej ujawniają własny fanatyzm. Im głośniej krzyczą o katolickiej nietolerancji, tym bardziej pokazują swoją nietolerancję wobec każdego, kto nie wierzy w ich dogmat automatycznego postępu. Im bardziej atakują katolicką ślepą wiarę, tym bardziej ujawniają swoją ślepą wiarę w przyszłość. Jak pokazał wielki apologeta, prawdziwy test racjonalności to nie to, czy wierzymy, ale to, jak wierzymy. I w tym teście katolicy wychodzą znacznie lepiej niż progresywiści. Katolicka wiara jest wiarą pokorną. Wierzymy w Boga, ale przyznajemy, że Go nie rozumiemy do końca. Wierzymy w prawdy objawione, ale nie udajemy, że możemy je w pełni pojąć ludzkim rozumem. Wierzymy w życie wieczne, ale nie pretendujemy do znajomości jego szczegółów. Ta pokora czyni nas bardziej rozumnymi niż tych, którzy odrzucają pokorę w imię rzekomej racjonalności. Bo prawdziwa racjonalność zaczyna się od przyznania granic własnego poznania. A katolicyzm zawsze uczył właśnie tego, że są prawdy, które przewyższają nasze możliwości poznawcze, ale które możemy przyjąć w wierze. Progresywizm natomiast opiera się na aroganckim założeniu, że można poznać i zaplanować przyszłość. Doświadczenie księcia paradoksów pokazuje, że ta arogancja prowadzi do tyranii. Bo jeśli wierzysz, że znasz kierunek, w którym historia musi się toczyć, każdy opór przeciwko temu kierunkowi staje się dla ciebie nie tylko błędem, ale wręcz przestępstwem przeciwko historii. Dlatego progresywiści są bardziej nietolerancyjni niż inkwizytorzy. Inkwizytorzy przynajmniej przyznawali, że bronią określonej wiary. Progresywiści udają, że bronią nauki i rozumu, podczas gdy w rzeczywistości bronią swojej quasi-religijnej wiary w automatyczny postęp. A ta hipokryzja czyni ich znacznie bardziej niebezpiecznymi. W Polsce widzimy to każdego dnia. Progresywne elity nie mówią wprost: wierzymy, że nasze wartości są lepsze od waszych. Mówią, nasze wartości to oczywisty kierunek rozwoju historii, a wasze to przesądy i wstęcznictwo. To znacznie bardziej arogancka postawa niż katolicka. Katolicyzm mówi uczciwie, to jest nasza wiara. Progresywizm udaje, to nie jest wiara, to fakty historyczne.
Katolicyzm przyznaje, że reprezentuje określony wybór światopoglądowy. Progresywizm udaje, że reprezentuje obiektywną rzeczywistość. I w tej uczciwości katolików leży ich przewaga moralna, intelektualna nad progresywistami. Chesterton zobaczył, że katolicka tradycja ma coś, czego progresywizm nigdy nie będzie mógł mieć: skromność wobec tajemnicy życia. Katolicy wiedzą, że nie wiedzą wszystkiego. Progresywiści muszą udawać, że wiedzą. Katolicy mogą powiedzieć, w tej kwestii nie mamy pewności, ale ufamy Bogu. Progresywiści muszą twierdzić, w tej kwestii mamy naukową pewność, bo taki jest kierunek historii. A gdy rzeczywistość obala ich prognozy, nie mogą przyznać błędu, bo to by oznaczało przyznanie, że ich wiara była wiarą, a nie nauką. Tu ujawnia się cała przewaga katolickiej pokory nad progresywistyczną arogancją. Katolicy mogą się mylić i mogą to przyznać, bo ich wiara nie zależy od nieomylności ich prognoz. Ale progresywiści nie mogą przyznać błędu, bo ich cała wiara opiera się na założeniu, że znają kierunek historii. Dlatego katolicyzm jest bardziej elastyczny i bardziej racjonalny niż progresywizm. Może się uczyć, może się rozwijać, może korygować szczegóły, bo jego fundamenty nie opierają się na konieczności przewidywania przyszłości. Progresywizm natomiast musi być sztywny w swojej wierze w postęp, by jakąkolwiek wątpliwość oznaczałaby upadek całej ideologii. A teraz przyjdźmy do najwspanialszego odkrycia, które Chesterton ofiarował światu. Życie w katolickiej prawdzie o niepewności przyszłości jest nieskończenie bardziej pokojowe niż życie w progresywistycznej iluzji o pewności postępu. Dlaczego? Bo katolicka pokora wobec przyszłości uwalnia nas od tyranii nierealistycznych oczekiwań. Gdy wiesz, że nie znasz przyszłości, przestajesz się od niej uzależniać. Progresywista musi wierzyć, że jutro będzie lepsze niż dzisiaj. Że za rok będzie lepiej niż za miesiąc. Że za 10 lat osiągniemy społeczeństwo doskonalsze niż obecne. Ta wiara w automatyczną poprawę staje się przekleństwem, które truje każdy dzień. Bo jeśli wierzysz, że przyszłość musi być lepsza, każdy dzień, który nie przynosi oczekiwanej poprawy, staje się rozczarowaniem. Każdy problem, który się pojawia, staje się zaprzeczeniem twojej wiary. Każda porażka reformy społecznej staje się kryzysem tożsamości. Jak często mówił Chesterton, progresywista jest skazany na chroniczne niezadowolenie. Nie może się cieszyć teraźniejszością, bo teraźniejszość jest tylko przejściem do lepszej przyszłości. Nie może docenić przeszłości, bo przeszłość to era ciemności, którą trzeba było przezwyciężyć. Może się cieszyć tylko przyszłością, o która nigdy nie nadchodzi. Katolik natomiast ma zupełnie inną perspektywę.
Wie, że szczęście nie zależy od społecznego postępu, ale od życia zgodnego z prawdą. Nie oczekuje, że świat się automatycznie poprawi. Oczekuje, że może się poprawić sam dzień po dniu, dzięki łasce Bożej i własnemu wysiłkowi. Ta postawa jest nieskończenie bardziej realistyczna i zdrowsza psychicznie. W polskich rodzinach katolickich doskonale to widać. Nasi dziadkowie nie żyli w oczekiwaniu na społeczną utopię. Żyli koncentrując się na tym, co ważne każdego dnia, na miłości, wierności, sprawiedliwości, dobroci. I paradoksalnie byli znacznie szczęśliwsi niż pokolenia uwierzone w obietnice progresywnych ideologii. Dlaczego? Bo znajdowali sens i radość w rzeczach, które nie zależą od społecznych przemian, w rodzinie, w pracy dobrze wykonanej, w przyjaźni, w modlitwie, w prostych przyjemnościach życia. Nie potrzebowali rewolucji społecznej, żeby być szczęśliwymi. Doświadczenie księcia paradoksów pokazuje, że katolicka pokora wobec przyszłości paradoksalnie daje większe poczucie bezpieczeństwa niż progresywistyczna pewność co do kierunku historii. Bo katolicy nie są uzależnieni od tego, czy świat się poprawi. Wiedzą, że nawet jeśli świat się pogorszy, fundamentalne prawdy o Bogu, o człowieku, o miłości pozostaną niezmienne. Wiedzą, że ich szczęście nie zależy od tego, czy politycy zrealizują swoje obietnice. Ta niezależność od zewnętrznych okoliczności to prawdziwa wolność. Progresywista jest niewolnikiem swojej wiary w postęp. Musi wierzyć, że świat idzie ku lepszemu, bo inaczej jego życie traci sens. Musi widzieć w każdej zmianie społecznej krok ku utopii, bo inaczej popada w rozpacz. Katolik jest wolny od tej tyranii oczekiwań. Może się cieszyć, gdy świat się poprawia. Może się smucić, gdy świat się pogarsza. Ale w żadnym przypadku nie traci podstawowego sensu życia. Bo jego sens życia nie zależy od społecznego postępu, but od relacji z Bogiem. I tu ujawnia się najgłębsza prawda, którą Chesterton odkrył. Wiara w Boga daje większe poczucie stabilności niż wiara w postęp. Bo Bóg jest niezmienny. Jego miłość nie zależy od tego, czy społeczeństwo ewoluuje w dobrym kierunku. Jego prawdy nie stają się fałszywe, gdy kolejna reforma społeczna się kompromituje. Ale postęp to bożek kapryśny i niepewny. Czasem wydaje się, że idzie w dobrą stronę. Czasem okazuje się, że prowadzi nad przepaść. Czasem obiecuje raj na ziemi. Czasem kończy się piekłem społecznym.
Katolik, który pokłada nadzieję w Bogu, a nie w postępie, jest chroniony przed tymi wahaniami. Nie dlatego, że jest obojętny na losy świata, ale dlatego, że wie, najważniejsze rzeczy w życiu nie zależą od tego, czy ludzkość postępuje we właściwym kierunku. Zależą od tego, czy my sami postępujemy zgodnie z sumieniem formowanym przez prawdę katolicką. A ta prawda jest dostępna każdemu, w każdej epoce, niezależnie od tego, czy ta epoka jest postępowa czy wsteczną. W tej dostępności wiecznej prawdy leży pokój, którego progresywizm nigdy nie może dać. Wiem, że to, co usłyszałeś, mogło cię zaskoczyć. Przez lata słyszałeś, że to religia jest fanatyczna, a progresywizm racjonalny. Że to wiara katolicka jest ślepa, a wiara w postęp oświecona. Ale Chesterton odkrył prawdę dokładnie odwrotną. Potrzeba odwagi, aby przyjąć katolicką prawdę o tym, że nie znamy przyszłości, ale ta pokora paradoksalnie daje nam większą siłę niż arogancka pewność progresywistów. Gdzie byłeś na początku tej podróży? Prawdopodobnie czułeś dyskomfort, słysząc kolejne obietnice postępu, ale nie wiedziałeś, dlaczego te obietnice brzmią fałszywie. Jaka była twoja podróż z Chestertonem? Odkryłeś, że twoja katolicka intuicja była słuszna, że wiara w automatyczny postęp to rzeczywiście forma religijnego fanatyzmu, bardziej ślepa niż wiara w Boga. Gdzie jesteś teraz? Masz nową perspektywę katolicką, rozumiesz, że pokora wobec przyszłości to nie słabość, ale mądrość. Że przyznanie się do niewiedzy o przyszłości to nie przesąd, ale racjonalność. To fundamentalna przemiana sposobu myślenia. Nie musisz już udawać, że wiesz, dokąd zmierza historia. Nie musisz już wierzyć w każdą obietnicę społecznej inżynierii. Nie musisz już czuć się winny, gdy bronisz tradycji katolickiej przed postępem. Możesz żyć w pokoju katolickiej prawdy o ludzkiej ograniczoności. Dziś wieczorem, podczas modlitwy, podziękuj Bogu za to, że nie musisz znać przyszłości. Przeżyj radość katolickiej pokory wobec tajemnicy Bożych planów. W nadchodzącym tygodniu, za każdym razem, gdy usłyszysz obietnicę postępu, żądaj sobie chestertonowskie pytanie: postęp w którą stronę? Zacznij oceniać zmiany według kryteriów katolickich, a nie według kryterium nowości. W ciągu najbliższego miesiąca zacznij budować swoje szczęście na fundamentach, które nie zależą od społecznego postępu, na rodzinie, na przyjaźni, na życiu duchowym, na pracy dobrze wykonywanej. Odkryj radość życia skoncentrowanego na wiecznych prawdach, a nie na przyszłych obietnicach.
To droga do prawdziwej wolności katolickiej. Wolności od tyranii nierealistycznych oczekiwań. Wolności od konieczności wierzenia w automatyczną poprawę świata. Wolności do życia w prawdzie o ludzkiej naturze i Bożej miłości. Jak powiedział sam Chesterton, najbardziej praktyczną rzeczą w świecie jest punkt widzenia. Katolicka perspektywa na postęp to nie pesymizm, to realizm przepełniony nadzieją. Realizm, który nie oczekuje raju na ziemi, ale wie, że niebo czeka na nas. Nadzieja, która nie polega na społecznych utopiach, ale na Bożej miłości. W tej perspektywie każdy dzień może być szczęśliwy, niezależnie od tego, czy świat postępuje we właściwym kierunku. Bo szczęście katolika nie zależy od tego, czy ludzkość ewoluuje ku doskonałości. Zależy od tego, czy my sami ewoluujemy ku świętości. A ta droga jest otwarta zawsze, dla każdego, w każdej epoce. To jest prawdziwy postęp, nie społeczny, ale duchowy. Nie zbiorowy, ale osobisty. Nie automatyczny, ale świadomy. Zostań z nami, żeby odkrywać więcej katolickiej mądrości Chestertona przeciwko kłamstwom nowoczesności.